Jesteśmy nad Morzem Śródziemnym i ruszamy dzisiaj w kierunku góry Olimp z miejscowości Litochoro. Przed nami jeszcze ponad piętnaście kilometrów marszu. osiemset pięćdziesiąt metrów. O, pajęczyna. Trzeba uważać. I wbijamy się do schroniska. Nie ma lekko. No i tak, no. Nie ma co biadolić. Jest noc. Ciemno. <laughs> Idziemy przez las, gdzieś po środku Grecji. Idziemy ze schroniska Koromilia, która się znajduje na wysokości około tysiąca metrów, do schroniska Petrostruga na początku, która się znajduje na tysiąc dziewięćset. Między schroniskiem Petrostruga a szczytem Skorta, który tu jest zaraz na grani. Tutaj z tyłu jest stado kóz. Bardzo wieje! Wychodzimy dzisiaj ze schroniska Giosos Apostolidis i idziemy dzisiaj na Mytikas. Pierwsze trudności w skale. Teraz wchodzimy na szczyt. No dobra, jest szczyt Mytikas. Najwyższy punkt w Grecji. Takie zejście, niby schodami, ale lekko pochyłymi. Na pewno trzeba czujnie i też oczywiście dobrą kondycję i czuć się pewnie w skale.
Idziemy w kierunku schroniska Spilios Agapitos, gdzie dzisiaj będziemy spać. A tu widać za mną, to jest piękna sprawa, jak właśnie zaczyna się las. Infrastruktura na tym szlaku jest aktualnie czynna i przekraczanie mostów jest wyłącznie na własne ryzyko. Po dwunastu godzinach marszu z przerwą na pizzę i dwa piwka w Litochoro dotarliśmy do plaży Morza Egejskiego. O, tutaj jest woda i ten oto sposób, nawiązując kontakt z wodą, kończymy trekking, kończymy wyprawę.